Dzień dobry Państwu, Jan Daniluk, historyk i rzecznik prasowy Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Ja bym chciał dzisiaj Państwu zwrócić uwagę przede wszystkim na jedno wydarzenie, które będzie miało w najbliższy czwartek miejsce właśnie w Gdyni, jedenastego kwietnia. Kwiecień, jak pewnie Państwo doskonale wiedzą, jest to taki miesiąc, w którym, jeżeli chodzi o historię czy, czy o edukację historyczną, skupiamy się na zbrodni katyńskiej, a w tym roku mija równo siedemdziesiąt lat od momentu, kiedy Niemcy odkryli zbiorowe mogiły ofiar katyńskich. I co roku są różne inicjatywy, natomiast my w tym roku zaproponowaliśmy, proponujemy mieszkańcom Gdyni, nie tylko oczywiście całego Trójmiasta, przegląd filmów dokumentalnych. Jest to część szerszego przedsięwzięcia ogólnopolskiego. W dniach od dziesiątego do dwunastego kwietnia łącznie w dziewięciu miastach Polski będą prezentowane różne filmy dokumentalne poświęcone czy to zbrodni katyńskiej, czy różnym wątkom wokół tej zbrodni, czy też innym zbrodniom popełnionym przez reżimy totalitarne w dwudziestym wieku. Dla e, mieszkańców Trójmiasta, Pomorza wybraliśmy trzy. Ja sobie pozwolę przeczytać ich tytuły, aby nie pomylić. jedenastego kwietnia zaprezentujemy, tak jak wspomniałem, trzy filmy dokumentalne. Pierwszy to jest Pamięć Tajemnica Lasów Piaśnica, a więc film mocno powiązany z tym, z naszym regionem, sprzed dwóch lat, czterdziestominutowy dokument. Drugi film to jest A Very Polish Secret, a może tego nie wolno mówić. Jest to koprodukcja polsko-brytyjska poświęcona tak zwanej obławie augustowskiej, czyli um, zbrodni popełnionej głównie na mieszkańcach Augustowa i Suwałk latem czterdziestego piątego roku oraz jakby najbardziej związany czasowo, czyli Zbrodnia katyńska, film, to jest o tyle ciekawy, z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To był praktycznie pierwszy film dokumentalny po transformacji ustrojowej na temat, na temat zbrodni katyńskiej. Dzisiaj z tej perspektywy no ponad dwóch dekad myślę, że warto się z nim zapoznać, gdzie jesteśmy dzisiaj, a gdzie byliśmy te dwadzieścia lat później. E, jeszcze nie wspomniałem, gdzie ma miejsce ten przegląd, prawda? To jest D K F Żyrafa tutaj na ulicy Waszyngtona jeden, e, nasz pion edukacyjno-naukowy i Gdańskiego Oddziału I P N oraz D K F Żyrafa. Na godzinę siedemnastą zapraszają na ten przegląd filmów. On będzie trwał niewiele ponad dwie godziny. Po każdym czterdziestominutowym dokumencie będzie oczywiście chwila przerwy, będzie na początku krótki wstęp historyczny i w ten sposób zapraszamy, aby jeżeli Państwo mają czas, ochotę na chwilę refleksji nad dokumentami naprawdę ciekawymi i wartymi uwagi. To jest ta główna rzecz, o której dzisiaj chciałem wspomnieć. Jeszcze jest jedna. Część z Państwa pewnie przypomina sobie, a parę tygodni zapraszałem temu na spektakl o generale Nilu, który miał się odbyć w klubie, garnizonowym klubie Marynarki Wojennej w Gdyni Oksywiu. Ze względów logistycznych został przesunięty i odbędzie się w tym tygodniu.
Informacje o nim są tutaj na stole do pobrania na godzinę jedenastą, również w czwartek, również jedenastego kwietnia zapraszamy, no głównie młodzież szkolną, ale nie tylko oczywiście, na spektakl poświęcony generałowi Nilowi. To są specjalnie skomponowane na tę okazję piosenki. Premiera tego spektaklu miała miejsce dwudziestego drugiego lutego w Gdańsku, w Teatrze Miniatura. W tym tygodniu jest kolejnych siedem sześć spektakli w różnych miastach Pomorza. Dzisiaj w Elblągu, jutro w Lęborku, Kwidzynie, Starogardzie i ostatecznie w czwartek między innymi właśnie również w Gdyni. Na wszystkie nasze inicjatywy oczywiście jest wstęp wolny. W razie jakichkolwiek pytań jestem do dyspozycji, a wszystkie informacje są do pobrania na, na stole. Czy są jakieś pytania?
Mają Państwo ochotę o coś zapytać? Wszystko jasne?